Aneto, jesteśmy w wyjątkowym miejscu na planie jubileuszowego odcinka Tańca z Gwiazdami. Powiedz mi, jakie tobie towarzyszą emocje, bo wyglądasz przepięknie.
Och, dziękuję bardzo. Ja jestem bardzo podekscytowana. Słuchaj, bo ta edycja, w której ja brałam udział, była 11,5 roku temu, więc no, cały czas wspomnienia wracają. Uwielbiam ten program i on zostanie w moim sercu już na zawsze.
I to jest naprawdę piękne. Też nie da się ukryć, że ty po prostu nikniesz w oczach. Za każdym razem, jak cię widzę, jesteś coraz szczuplejsza, wyglądasz przepięknie. Czy to jest sekret właśnie jakiejś diety, czy takiego zdrowego stylu życia?
Wszystko naraz, wiesz, to jest po prostu zadbanie o zdrowie plus dieta, plus sport i dobre samopoczucie, wysypianie się, także tak.
A wyeliminowałaś jakieś na przykład takie składniki ze swojej diety, żeby tak dobrze wyglądać?
Przede wszystkim to poszłam do specjalisty, <laughs> do lekarza i pod jego po prostu kontrolą przeszłam ten cały etap, więc
Mm. Mm.
to mogę polecić. Jeżeli ktoś szuka jakiegoś sposobu i nie wie już, czego się chwycić, to polecam, żeby się udał do specjalisty, a nie czytał różnych porad w internecie, bo to może być bardzo zgubne.
Mm. Mhm. Ty też właśnie jesteś bardzo taką zapracowaną kobietą, jeżeli chodzi właśnie o aktorstwo, plan ciągle serialu, prawda? Tutaj jeszcze wychowanie dzieci. Jak tobie się udaje łączyć te wszystkie obowiązki, no i też znajdować czas, chwilę dla siebie?
Jakoś mi się udaje. Robię to od 14 lat, więc z różnym skutkiem. Raz jest lepiej, raz jest gorzej, ale tak jakby ogólnie teraz dzisiejsze tempo jest tak szybkie, tempo życia, że myślę, że każdy z nas musi sobie radzić, łączyć te wszystkie światy zawodowe, rodzinne i każdy z nas tak naprawdę musi sobie z tym radzić, no bo nie ma innego wyjścia.
Mm. Ale ty też nie da się ukryć, że samodzielnie wychowujesz swoje dzieci i to jest naprawdę ważne, żeby mówić samodzielnie, a nie samotnie, prawda? Samotne macierzyństwo.
Tak, ja też to zawsze podkreślam, bo samotne macierzyństwo, tak, mam takie odczucie, że tak ciągnie w dół, a samodzielny rodzic, który samodzielnie wychowuje, to jest naprawdę siła i moc i sprawczość.
Mm.
I to jest odpowiednie moim zdaniem słowo.
Mm. I to jest bardzo ważne. Czy ty też czasami się czujesz właśnie trochę ojcem i matką, jeżeli chodzi nawet o utrzymanie dzieci, o zapewnienie im takiego komfortu finansowego?
<laughs> Wiem, do czego <laughs> dążysz, ale nie, błagam, nie, nie, nie idźmy w tę stronę, bo dzisiaj jest jubileuszowy odcinek, więc zostałabym przy tym temacie i tamtego już nie poruszała.
No, no. Mm. No jasne, rozumiem. Ale też wiesz co, ostatnio w mediach bardzo dużo kontrowersji wzbudza temat edukacji zdrowotnej. Czy ty masz właśnie jakieś stanowisko w tej kwestii?
No, ja uważam, że to jest bardzo potrzebne.
Mm.
Bardzo potrzebny przedmiot i fajnie, że wszedł. Natomiast Czasami jak dzieci są w ósmej klasie, to ten nadmiar tych wszystkich obowiązków powoduje, że czasami trzeba zrezygnować z czegoś, z czego by się nie chciało zrezygnować, ale jest to po prostu no, kwestia tego, że albo się będzie miało tę godzinę dodatkową na przygotowanie na przykład do egzaminu ósmoklasisty, albo do tego przedmiotu. A natomiast ja uważam, że to jest to fantastyczny przedmiot i dobrze, że wszedł.
Bo też sporo właśnie emocji wywołało stanowisko prezydenta, bo Karol Nawrocki zdecydował się nie zapisywać swoje dziecko właśnie edukację zdrowotną. I co o tym myślisz?
Ja myślę, że każdy z nas ma do tego prawo tak naprawdę i mamy wolny wybór.
Mm.
Możemy się na to zgodzić, możemy się na to nie zgodzić i moim zdaniem to jest fajne, bo możemy wybierać.